Teoria wiecznego istnienia. Janusz Mazur. Do powstania proponowanego przeze mnie spojrzenia na stan tego świata przyczyniła się pośrednio nauka, wskazując na zjawisko powstania wszechświata. Naukowcy w przybliżeniu ustalili, że miało to miejsce prawie czternaście miliardów lat temu. Wykazali więc, że nie zdarzył się żaden cud pojawienia się czegoś z niczego. Chociaż nauka, ze względu na swą naturę, nie zajmuje się badaniem dlaczego i po co powstał wszechświat. Dziś wiadomo, że wszechświat powstał z energii, którą od początku przenikały konkretne prawa, znane dziś jako prawa fizyki kwantowej, klasycznej oraz astrofizyki. Zatem warto przyjąć aksjomat teorii wiecznego istnienia, że każda rzeczywistość ma swoją przyczynę. Moja teoria zaprasza równocześnie, aby pójść o krok dalej, aby uświadomić sobie, że wszechświat ma swój cel. Stworzony przeze mnie system analityczny, esenceizm, posłużył mi do określenia paradygmatu i aksjomatów teorii wiecznego istnienia. Posłużył także do zdefiniowania założeń, tez, pojęć oraz skutków wprowadzenia teorii wiecznego istnienia. Zatem cała wiedza ustalona przez system esenceizm została wprowadzona do teorii wiecznego istnienia, aby kształtować jej obecną treść. Zaznaczam, że moja teoria jest w trakcie rozwoju, a zatem zapraszam do współpracy tych, którzy chcą włączyć się ze swoimi sugestiami. Uważam, że zawsze gdzieś na świecie jest ktoś, kto z głębokiej potrzeby miłości stara się sprawić, żeby nasza rzeczywistość stała się lepsza dla przyszłych pokoleń. Zatem, jeśli przeanalizujecie tę teorię, to będę czekał na wasze przemyślenia w każdym czasie i w każdym miejscu. Do sięgnięcia po książkę Janusza Mazura zaprasza Wydawnictwo Literackie Białe Pióro. Czytał Czarek Papaj.